Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku dwóch bohaterowców rozniesie przeciwników na plasterki i zdobędzie medal Rosieni. Zaczynamy. Bitwa numer jeden, gracz Włodek pięćdziesiąt tysięcy z klanu F O L, e, jedzie czołgiem P Z cztery G. Jest to czołg średni piątego tieru z drzewka niemieckiego, całkiem fajna maszyna. No i zobaczmy, co też nam tutaj, e, zawodnik pokaże. Na pewno pokaże nam Rosieni, to już wiemy, czyli będzie się działo, będzie dużo strzelania, pewnie jakiś dobry wynik, no i oczywiście siedem kili, ale zobaczymy. E, drużyna kieruje się w prawą stronę, co ciekawe cała, no ale w sumie można to zrozumieć, jest dużo czołgów średnich w obu drużynach, w związku z czym taki, taka, takie, taka opcja jest całkiem spoko. Jedziemy w prawo, no i zobaczymy, co nam się tu wyświetli, gdzie pojechał przeciwnik i co będziemy mogli zrobić. E, jak pewnie widzicie, kolega gra agresywnie, ponieważ jedzie na samym przodzie. Będzie chciał tutaj pewnie kogoś podświetlić. Tu z prawej strony nikogo nie ma, nikt się nie pojawił. No dobra, zobaczymy. O i jest jeden leopardzik, który chyba spotuje. Ale szczerze mówiąc troszkę się, troszkę się zapędził. Poszedł jak dzik w żołędzie i siedzi sam na flance. A jego drużynka z tyłu. No, leopard już obijany. Zaraz zobaczymy, co się z nim będzie więcej działo, ale podejrzewam, że kariery wielkiej nie zrobi. Tu kolega próbuje, próbuje go wysnajpić lekko. Leopardzik się chowa, no bo cóż może zrobić? Cała, cała drużyna przeciwnika jest na nim sfokusowana. Próbuje się tam jeszcze z B jeden. O, tu również sobie wyjechał. Dobra. Cały czas do niego mierzymy. Na razie zobaczcie, drużyna się nie rusza, wszyscy zostają w jednym miejscu i próbują biednego leoparda wyjąć. A w międzyczasie jeden z naszych graczy też odpłynął. Leopard jest już na hita. Jeszcze mu się psim swędem udało, że tak powiem, że tak sobie zażartuję, on e. O i P Z cztery, mamy pierwszego fraga, właśnie wyjechał premka niemiecka piątego tieru, wyjechał nieszczęśliwie, no i zszedł. Lecimy dalej po kolejne fragi. To dopiero pierwsza, strzelania przecież będzie tutaj dużo. Teraz troszkę bardziej agresywnie do przodu, na tego właśnie leoparda, on jest na hita, dojedzony, tak jest, dwa fragi są. Ale równocześnie zobaczcie, bitwa względnie wyrównana, bo co prawda my dwa fragi już mamy, ale przeciwnik też. O, tu bardzo fajny strzał, kolega wykorzystał te przestrzały pomiędzy wagonikami i już Lago pierwszy strzał wychwycił, drugi wychwycił. W dodatku wy-, wysunął tyłeczek, w związku z czym bardzo łatwo jest go też przebijać, ładować, nie ma sprawy. Między gąskami polosowało, high roll i Lago mamy na dojedzeniu. Tak jest, trzeci frag jest. No, oczywiście co ciekawe, nasza drużyna również traci yy, czołgi, jest trzy trzy, cztery cztery, a trzy trzy w czołgach, które zeszły, A dwadzieścia, kolejny mięciutki czołg, czwartego tieru zresztą. I tu u góry T czternaście na dojedzenia i M siedem, T czternaście, troszkę twardszy zawodnik.
O, tu kolega przełączył na P C R ka, bardzo słusznie. Co prawda ta czternastka była obrócona tyłem, ale to jest dość, dość czy względnie twardy przeciwnik. Czołg premium, chociaż niespecjalny i osobiście go nie polecam. I mamy M siedem, który stoi, kręci się i próbuje łapać muchy. O, ładny ding. P Z cztery odrobinkę pancerza posiada, niedużo, ale troszkę. W ogóle ciekawy czołg swoją drogą, zobaczcie. M siedem w międzyczasie obijane, ja tylko powiem, że ten wianuszek wokół wieży ma bardzo e, fajną funkcję. Oczywiście jest to rodzaj e, panelu, który ma chronić na przykład przed pociskami H E, wyłapywać jakiegoś typu pociski niektóre, a M siedem wciąż obijany, <laughs> ale co ciekawe, czołgów wciąż ubywa w obu drużynach. E, mamy już pięć fragów, dwa jeszcze zostały do zjedzenia, a dwadzieścia, a kolega sobie tutaj bardzo dobrze radzi i właśnie zjadł szóstego fraga. Został mu już tylko Churchill, najtwardszy zawodnik do obicia, który w międzyczasie zjadł jeszcze jeden, e, jeden nasz czołg, ale sam też jest dosłownie na dwa hity. Bardzo ładnie i ostatni strzał. Goldzik jest załadowany słusznie i zszedł. No i mamy pierwsze Rosjeni, siedem fragów. Kolega tutaj nam bardzo fajnie e, napykał. Zobaczmy, co też udało się zrobić. Oczywiście M K musiała być, przecież mamy Rosjeni. Mamy specjalistę standardowo, więcej niż cztery czołgi zniszczone. Mamy duży kaliber, no zrobiliśmy więcej niż trzydzieści pięć procent, oczywiście całej drużyny. Ty-, tysiąc sześćset obrażeń, to jest bardzo dobry wynik na piątym tierze. No i jest ten upragniony przez wszystkich Rosjeni. Rzadki medal, fajny, kupę szczęścia trzeba mieć, żeby go zdobyć, ale tu się koledzy świetnie udało. Jedziemy dalej. Bitwa numer dwa na czołgu B D R G jeden B dwa, czyli tym, który niedawno też ogrywałem na piątym tierze. Gra kolega X X X Temptation jeden dwa trzy z klanu Kile. Nazwa fikuśna i jedziemy w prawo. Drużyna też podąża w tą stronę, w porządku. Co prawda sporo medów, wydawałoby się, że przy dużej ilości medów lepiej jest jechać w lewo, ale drużyna zdecydowała się pojechać w prawo i wszyscy tu na szczęście jadą, więc, więc bardzo dobrze. Kolega jedzie na przedzie. No, ma też najtwardszy czołg, więc nie ma się co dziwić. Taki blindzik tutaj, być może w coś tam sobie niechcący wpadnie, takie strzały czasami ni stąd, ni zowąd, y, chodzą. I jedziemy na miejscóweczkę. Zobaczymy, czy coś nam się wyświetli. Przeciwnicy też tu pojechali. Wciąż ich nie widać. Czyżby pojechali w drugą stronę? No ciekawe, zaraz zobaczymy. Te kształty B D R-a tak swoją drogą są bardzo, bardzo ciekawe. Obły jest jak banieczka. Jakby się na żar pączków mu zostało. No i już mamy K W jeden i K W jeden. Dość twarde czołgi akurat, jak dla B D R-a, ale nie powinien mieć problemu z penetracją. sto trzydzieści pięć powinno wystarczyć, przynajmniej na kadłub z przodu, bez większego problemu. O, tu K W jeden próbuje chyba hajekiem strzelać, mało mądre to jest, ale w drugiego, zresztą na stoku, stokową wieżą weszło ładnie, za ponad dwieście i znowu ding.
Szukamy sobie. I znowu siadło, zobaczcie. Strzał bez, bez przyłożenia, bez przycelowania, z przyłożenia, wsiadło pięknie. K W jeden, te dwa K W jeden chyba są dosyć nieogarnięte, bo tak sobie panowie stoją i czekają, aż coś się wydarzy. O, rykoszet. Fajnie było widać, jak pocisk poleciał, ale kolega cały czas napiera. Zobaczcie, gra agresywnie, bardzo mi się to podoba. Nie czai się gdzieś tam z tyłu, tylko wykorzystuje to, że ma czołg ciężki. No i pierwszego fraga już zrobił, K W jeden zszedł, sześćset obrażeń też już jest. E, teraz troszkę ryzykownie, bo ten K W jeden trochę może go też pogryźć, ale jednak śmiało do przodu. I proszę bardzo, i kolejne dwieście, kolejny strzał, siadł. Przeładowanie, przycelowanie, tu wyjazd troszkę boczkiem i tak jest, bezpiecznie w boczek siadło i już mamy drugiego fraga. Leopard jeden nie wiem, co próbuje robić, albo to spot, albo to e, próba jakiegoś snajpienia, cholera wie. E, S T R V chyba się zapomniał, pan poszedł zapalić, stwierdził, że wróci później. Taranowanko, tak jest. I mamy S T R V na hita. Zobaczcie, ile trzeba mieć szczęścia do tego Rosieni. Przecież przy tych dziesięciu sekundach przeładowania wystarczyłoby, żeby ktoś przypadkiem nawet strzelił w tą stronę i mielibyśmy jednego fraga mniej. A tu jednak się udało. Kolega gra agresywnie, gra do przodu, no i to też mu się opłaca. Su osiemdziesiąt pięć, teraz strzał lekko niecelny, ale jedziemy dalej. A, ciekawa figura. O, to było niesamowite. Pixel shot, niewycelowany i pięknie siadło na Su. No właśnie, R N G robi cuda, ale taki, takie strzały też się zdarzają. Leopard postanowił postrzelać. Mam czołg, mam, mam magazynek, będę strzelał. A my mamy już cztery fragi. I trzy trzy w czołgach, zobaczcie. Leopard na hita. Wymierzyć, wymierzyć. Tak jest. I mamy cztery fragi. pięć fragów już, przepraszam. I zostały nam dwa czołgi. T trzydzieści cztery i A T, A T dwa. A T dwa na hita. Jak polosuje, a powinno to spokojnie powinno mu siąść. Ponad dwa tysiące już napykane, zobaczcie, bardzo ładny wynik. Na, piąt-, na piątym tierze to jest naprawdę mega fajny wynik. I mamy szósty frag i dwa trzysta. I został nam tylko ten T trzydzieści cztery, który próbuje gdzieś tam sobie uciekać. Chowa się, ale chyba za dużo się nie, nie pochowa. No zobaczmy, co też zrobi teraz kolega. Kolega czeka, domyślam się na co, okej. Nie strzela. Pewnie też się domyślacie czemu.
Tak jest, wyczekał, żeby mieć pewność strzału i siódmy frag siadł. Bardzo fajnie. Fajna bitewka, dynamicznie zagrana, kolega grał agresywnie do przodu, wykorzystał zalety czołgu i dzięki temu mamy oczywiście emeczkę, mamy yy, specjalistę, mamy duży kaliber, wielki kaliber i mamy Rosieni. dwa i pół tysiąca na piątym tierze to jest bardzo dobry wynik. Yy, gratuluję serdecznie koledze. Ok, dwie powtóreczki za nami, dwóch rosieniowców, dwóch bohaterowców zagrało bardzo fajne bitwy. Kolegom serdecznie gratuluję, a wam też przypominam, że jeśli macie jakieś fajne Rosieni, którym chcecie się podzielić, to śmiało wysyłajcie. Dzięki, cześć.